Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, ja dam wam wytchnienie. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, że mamy nauczyć się innego sposobu myślenia, innego sposobu reagowania, że mamy odwrócić pewien trudny schemat, który na pewno jest w naszym życiu obecny. Zapraszam Was na ten odcinek. Kochani, jak reagujemy na to, kiedy pojawia się w naszym życiu jakaś niedogodność, jakieś utrudnienie? Czy mamy w sobie taką tendencję do tego, żeby to rozwiązywać? Czy mamy w sobie taką tendencję, żeby to oddawać Panu Bogu? Szczególnie w tych momentach, kiedy coś nas przerasta, przerasta nasze siły i nas też w tym wszystkim przeraża, że tracimy głowę, nie widzimy rozwiązania jakiejś tam sytuacji. Ile czasu musi upłynąć, zanim my rzeczywiście z tym przyjdziemy do Pana Boga, że rzeczywiście Mu to oddamy? Ile czasu musi upłynąć, kiedy zrozumiemy, że o własnych siłach nie jesteśmy w stanie nic zrobić? Jak bardzo jesteśmy zapatrzeni w swoje siły, jak bardzo ufamy sobie, także na bok odsuwamy Pana Boga i tak naprawdę zwracamy się do Niego z prośbą, zaczynamy z Nim rozmawiać, w ogóle Go dostrzegać wtedy, kiedy już wszystko wydaje się nam być przegrane. I dzisiaj chcę Was zaprosić do tego, żeby skrócić ten okres, żeby skrócić ten czas między sytuacją a powierzeniem jej Panu Bogu. Żeby on był jak najkrótszy. Bo wtedy, jeśli oddamy to Panu Bogu tak naprawdę w głębi serca, to On to przyjmie i jeśli w tym oddaniu będzie taka zgoda na Jego działanie, na Jego sposób rozwiązania sytuacji, na Jego plan, to gwarantuję Wam, że bardzo szybko ta sytuacja już nie będzie przerażająca. To już nie będzie dla Was jakieś obciążenie, utrudzenie, tylko będziecie widzieć w ogóle rzeczywistość Jego oczami. A o to w tym wszystkim chodzi. Uczmy się powierzać Panu Bogu swoje sprawy. Nie liczmy tylko i wyłącznie na swoje siły, chociaż każdy z nas by chciał być takim herosem, który sobie ze wszystkim radzi, ale wiemy dobrze, że tak nie jest. I na ten y, trud zmieniania swojej mentalności, swojego myślenia z serca Wam błogosławię. Trzymajcie się dzielnie, do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.